Kibice zobaczyli bardzo ciekawe spotkanie, mające dużo bramek i to, co w piłce jest też dobre, bo było tempo meczu też dosyć dobre. Na pewno w, były różne fazy tego meczu, bo początek było widać, że pewność siebie jest zdecydowanie po, zespo-, po, po stronie zespołu Jagiellonii, którzy utrzymywali się trochę dłużej przy tej piłce. My za szybko tą piłkę oddawaliśmy, ale z minuty na minutę było widać, że spokój taki wracał. No i to, co najważniejsze, zdobyliśmy bramki piękne, które to są właśnie to, co ciągle, ciągle zwracamy uwagę zawodnikom, żeby właśnie dogrywali te piłki i tu może to bardzo cieszyć. Później no, Jagiellonia jest na pewno zespołem, który ma kadrę bardzo silną, można pogratulować tylko, że naprawdę będą się liczyć w tym sezonie i będzie to zespół, który może zagrozić całej czołówce, bo zawodników, którzy też mają i wprowadzają, i na pewno jak znam prezesów, to jeszcze w zimę też się wzmocnią, dlatego to jest bardzo cieszy, że z takim dobrym zespołem paru zawodników pokazało się bardzo dobrze i wracając do meczu, tą bramkę niepotrzebnie straciliśmy na dwa jeden i to, i to jest, i to jest tak trochę znowu pewności siebie nabrali zawodnicy Jagiellonii. Druga połowa zaczęliśmy dobrze, piękną bramkę strzelił Tomas i to potwierdził to, że, że dzisiaj, że dobrze, że zostawiliśmy go i, i, i po prostu jest alternatywą bardzo dużą dla nas i, i, i może kolejny krok zrobić, ale później mieliśmy sytuację, że mogliśmy zamknąć już ten mecz, bo, bo, bo wydaje się, że gdyby ta bramka na cztery jeden z karnego padła, to już by w ogóle było po meczu, a to zawsze człowiek ma takie obawy, bo zawodnicy, którzy grają na boisku, się wycofują. Zawodnicy, którzy, którzy ten karny obronili, to jeszcze widzą cień nadziei, że jedna bramka może to zmienić i tak to było. Dlatego ważne jest, że ten mecz zamknęliśmy w ostatniej minucie i piękna asysta Mateusza i to ważne dla niego jest, że w tych dwóch meczach teraz prezentował się dobrze, jak wszedł. I Pele, który wrócił po kontuzji, to też się cieszy, że wszedł i zdobył, zdobył bramkę, także jest też zawodnikiem, który będzie, będzie do dyspozycji. I musimy się teraz dobrze zregenerować i przygotować do meczu niedzielnego derbowego.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera?
Panie trenerze, ma pan teraz kłopoty bogactwa. Bardzo dobry mecz Piszczka, gdyby strzelił karnego, można by powiedzieć, że to był gracz meczu. Dobry Helika, Pestki, Czeczarica, Wesetnickiego. No co, cieszy się pan z tego, czy, czy zmartwienie, co?
No to zawsze trenera cieszy. Ja zawodnikom powiedziałem, że, że tak chcieliśmy właśnie, żeby te, ta rywalizacja była bardzo duża i ona dzisiaj pokazała, że mamy te alternatywy i wielu zawodników, którzy postęp robi, no to jest, to jest dla mnie też ważne jako trenera, że, że widzę u nich, że, że to, co się zwraca uwagę, mimo że, że czasami człowiek nerwowy jest, bo, bo, bo komuś już zwraca tyle, tyle razy uwagę, no ale widocznie To tak jak z małym dzieckiem, trzeba ciągle zwracać uwagę i do którymś momencie to się, to się uda i to y, też jest taki prognostyk dobry przed tym meczem następnymi, które są, że tą kadrę mamy wyrównaną. Szkoda Datkowicza, który jutro przejdzie operację i po operacji będzie wiadomo, ile, ile będzie musiał pauzować. Mam nadzieję, że to nie będzie jednak aż tak poważny uraz, jak, jak mógł być, a będzie tylko, że dwa tygodnie profilaktycznie musi usunąć mu się tam część jakąś, która ciała obcego. A no Rubio wiadomo, no to co do końca rundy i Pik też właśnie operację, no to jeszcze gdzieś tam te pole manewru nam się trochę, trochę zmniejszyło, ale dzisiaj pokazali na pewno zagwozdki kilka na kilku pozycjach na pewno człowiek ma i żałuje, żałuje mimo wszystko tego meczu z Legią, bo to, bo to szkoda, że w tym meczu pokazaliśmy się tak fatalnie.
Panie trenerze, no właśnie, a propos kontuzji Datkowicza, czy ten mecz to nie była taka jakby dla pana ważna wskazówka, na którego, na których stoperów postawić w następnym meczu ligowym?
No to wiedzieliśmy, oni od samego początku wiedzieli, że oni zagrają, także to obojętnie, czy by Datkowicz był, czy nie, to i tak by nie grał, bo Witiatew jest strasznie poobijany i to, to tą głową ma, ma duże problemy. Też nie chcieliśmy Janusza Gola forsować, bo też to, to jest ważne i dla nas jest istotne to, że ten środek pola pokazujemy, że mamy jakieś alternatywy, bo i Bojan grał bardzo dobrze, jeżeli chodzi dzisiaj jako taki napastnik drugiej, fałszywy trochę i, i tutaj, a też pokazali się, no mimo wszystko, no Tomas pokazał się z bardzo dobrej strony, bo miał i asystę, miał dogrania bardzo dobre. No i cieszę też, że ten Sebastian wrócił wreszcie do jakiejś takiej dyspozycji, która powoli procentuje i każdy z tych zawodników i Kamil Pestka, który też uważam, że zagrał dobre, dobre, dobre spotkanie, no mimo że nie ustrzegliśmy się też wielu błędów, bo to nie ma co ukrywać i nad tymi elementami pracujemy, bo chcemy zdobywać dalej bramki, ale chcielibyśmy też grać do zera, no i to jest, i to jest ten mankament, który, który ciągle gdzieś tam nam szwankuje.
Panie trenerze, chciałem zapytać o Pelego, bo była taka informacja już, że on na pewno nie zagra w derbach, przynajmniej taka, taka, taka płynęła wiadomość. E, więc jak to, jak to do końca było, skąd to jego uzdrowienie cudowne?
No to akurat sztab medyczny jest akurat od tego i rzeczywiście robili wszystko i całą rehabilitację i zabiegi. Także nie, nie chcieliśmy ryzykować meczu z Legią jeszcze, bo, bo chcieliśmy, żeby właśnie wszedł powoli na, na spotkanie i też daje już następną alternatywę na meczu na Wiśle, że jeżeli by coś było, to też może zawsze wejść i, i grać.
Ostatecznie było? Może pan zdradzić, czy, czy to jest tajemnica?
No nie, no nie chcę dalej mówić, bo to gramy następny mecz, także to, to miał, miał po prostu uraz i, i, i gdzieś tam, wie pan, no zawsze, zawsze jest prawdopodobieństwo, że ja nie mówię o złośliwości, ale nawet przypadkowo można gdzieś komuś gdzieś spaść, także to łatwiej, łatwiej jest. Nie jest to żaden przytyk do pana czy do kogoś, że nie chcę mówić, po prostu no, jeżeli tak jest, no to, to po prostu nie chcielibyśmy tego ujawniać.
Ale jak Pele dzisiaj był na ławce i wszedł, to znaczy, że tam już trenuje od pewnego czasu.
No trenuję, tak już mówiłem, że dwa dni już normalnie w pełnym treningu, a cały czas, a cały czas sztab medyczny robił wszystko, żeby go postawić, postawić na nogi.